Dzień dobry Państwu, Głos Obywatelski dziś w ekspresowym tempie, z tego względu, że zawitał do nas kandydat na prezydenta z ramienia Konfederacji, pan Krzysztof Bosak. Witamy serdecznie w Radomiu, witamy serdecznie w Głosie Obywatelskim.
Dzień dobry Państwu.
Pan Krzysztof się zorientował, ja tu będę się od razu montował, drodzy Państwo, żeby nie było żadnego fakapu. Pan Krzysztof się już zorientował, że media radomskie to przede wszystkim Głos Obywatelski, a cała reszta to jest tylko dodatek, więc poświęci nam teraz jakieś 25 minut. Panie Krzysztofie, od Radomia zaczęliście swoją kampanię wyborczą.
Tak jest.
Świetnie. Drugie pytanie, przechodzimy, które musiało paść. Teraz troszkę dłużej powiem ja, żebym potem nie musiał tego pytania uzupełniać. Głos Obywatelski ma to do siebie, że tutaj prowadzimy pogadanki, nie odbijamy tak szybko piłeczki jak w ping-pongu. To też kwestia złóż, afery złożowej, tak ona się już nazywa, istnieje w świadomości, w szczególności wyborców Konfederacji. Dlaczego Konfederacja, zostałem zobligowany do takiego pytania, do zadania takiego pytania, dlaczego Konfederacja się tak zachowała, zagłosowała za w styczniu, potem wstrzymała się w kolejnym głosowaniu. Przypomnijmy, że było 7 posłów i dlaczego oni to zrobili. Znamy tłumaczenie i retorykę posłów Wolności, jednak musiało to do Pana dotrzeć, wśród w szczególności członków Ruchu Narodowego, narodowców, stricte narodowców, wśród członków Grzegorza Brauna, Korony Grzegorza Brauna, których jestem również sympatykiem i członkiem. Po wielu rozmowach w cztery oczy, na wielu grupach internetowych wiem, że jest ogromny żal za to, co się stało, że jest to kwestia konieczna do wyjaśnienia, no i że w większości ludzi, żebyśmy się tu dobrze zrozumieli, tkanki czy substancji, która budowała Konfederację, która tak naprawdę z samego dołu wznosiła ten sukces, bo jest to niewątpliwie sukces w rok czasu osiągnięty, jak ci ludzie, jak ostatni patriota, który ma wątpliwości, ma zostać przekonany?
Przekonany do czego, panie redaktorze?
Przekonany do sposobu i do argumentacji tego, do sposobu i dlaczego tak głosowaliście, to jest raz, a dwa, do argumentacji, która jak na razie została przez przede wszystkim posła Sośnierza puszczana w eter, powiedzmy, do wiadomości publicznej i z tą argumentacją duża część Konfederacji się nie zgadza.
Ja przyznam szczerze, że zauważyłem pewną burzę w tej sprawie w internecie i ona zbiegła się akurat z moją podróżą poślubną, więc byłem za granicą przez ten tydzień, kiedy te emocje znalazły swój wyraz, czy to w głosach krytycznych, czy w debatach.
W pierwszej kolejności myślę, że warto podziękować wszystkim sympatykom Konfederacji za czujność. Tak właśnie powinno być, że sympatycy, wyborcy patrzą politykom na ręce, analizują ich głosowania, pytają, dlaczego zachowujemy się tak, a nie inaczej i sprawdzają po prostu. Myślę, że gdyby w ten sposób postępowali nie tylko sympatycy Konfederacji, ale także wyborcy PiSu. Przypomnijmy, to PiS zaproponował tę kontrowersyjną ustawę i odpowiada od 5 lat za gospodarowanie polskimi złożami, za kwestie wydobycia, za wszystkie kwestie związane z koncesją i koncesjami i Ministerstwem Środowiska, czy wpuszczaniem do Polski kapitału zagranicznego, to myślę, że bylibyśmy w zupełnie innym miejscu jako państwo. Druga sprawa. Pochwaliwszy to zainteresowanie, warto zachęcić do uważnego słuchania wszystkich wyjaśnień. Na profilach i grupach Konfederacji zostało w tej sprawie opublikowane w zeszłym tygodniu dosyć obszerne wyjaśnienie. Poza posłem Sośnierzem tu wymienionym swoje stanowiska z mównicy sejmowej i nie tylko artykułowali posłowie Kamiński, prezes Ruchu Narodowego poseł Robert Winnicki, zabierali głos też inni posłowie. To, co warto zauważyć, oglądając choćby nagrania komisji sejmowych, na których była dyskusja na ten temat, to że w zasadzie posłowie Konfederacji wykazali się tutaj największą, wedle mojej wiedzy, kompetencją. Dlatego, że cała sprawa dotyczy wejścia lub nie wejścia, <laughs> sprawa ciągnie się od wielu, wielu lat, kanadyjskiego inwestora w moje macierzyste strony, do województwa lubuskiego. I pierwszą osobą w ogóle w Sejmie spośród posłów, która zorientowała się, o co chodzi w tej ustawie, w tej nowelizacji, był poseł Krystian Kamiński. To można zauważyć, śledząc właśnie nagrania z komisji. Posłowie Platformy Obywatelskiej, wedle mojej wiedzy, w momencie głosowań nad tą ustawą, sądzili w ogóle, że chodzi o gaz łupkowy, a posłowie PiSu, jak to zwykle posłowie PiSu, sami nie wiedzieli, nad czym głosują, bo dostają wszystko z rządu, wiedzą, że mają obowiązek głosować za, jak jest z rządu, a przeciw, jak jest cokolwiek innego. I tak niestety wygląda nasz parlamentaryzm. Więc pierwsze przemówienia sejmowe, które wskazują, że ustawa ma na celu zmianę sposobu administracyjnego prowadzenia kwestii koncesji na wydobycie miedzi, to było przemówienie, na ile się orientuję, posła Krystiana Kamińskiego. I teraz ta sprawa przez niektóre osoby zainteresowane tematem została przedstawiona jako batalia o ochronę złóż. Otóż złoża leżą w polskiej ziemi i nie ma możliwości, żeby ktoś bez pozwolenia polskiego rządu je stąd wydobywał czy wywoził. Pytanie jest raczej takie, kto ma te złoża wydobywać i jak państwo polskie ma się wobec wydobywców zachowywać. W tej chwili stan prawny jest taki, że, znaczy stan faktyczny jest taki, że Koncern państwowy w 30% zdaje się, reszta jest na rynku akcyjnym rozproszona. KGHM od wielu lat nie zbudował nowych kopalni i w moich macierzystych stronach ludzie to, o czym marzą, to nowe miejsca pracy i nowe inwestycje. Dlatego lokalnie w województwie lubuskim ten temat jest mocno przez społeczeństwo akcentowany, żeby odblokować wreszcie kwestię budowy kopalni, która tam wszyscy są przekonani. Ja nie wnikam, na ile jest to przekonanie słuszne, bo myślę, że mieszkańcy moich macierzystych stron województwa lubuskiego jeszcze nie wiedzą, co to szkody górnicze, z którymi stykają się mieszkańcy innych województw, w szczególności dolnośląskiego czy śląskiego. Natomiast to wszystko przed nami. I powiedzmy to, że ta kanadyjska spółka, i stąd między innymi była korekta stanowiska Konfederacji, no odkryliśmy, że w niej we władzach jest jeden z byłych wiceministrów rządu PiS, co wskazuje na pewne wątpliwe powiązania i podważa w ogóle przekonanie, że cała sprawa jest czysta. Dlatego najpierw wstrzymanie i najpierw właśnie korekta do głosowania wstrzymującego. W Konfederacji też ścierały się różne punkty widzenia, czy się wstrzymać, czy głosować przeciw, jak w tej sprawie postąpić. Natomiast rzecz, o której się nie mówi, jest taka, że w tym sporze możemy mieć do czynienia nie tyle z konfliktem pomiędzy wizją wydobywania w tym wypadku złóż miedzi przez nasz koncern narodowy KGHM, a zagraniczną spółkę, która zbudowałaby kopalnię zagranicznym inwestorem, a pomiędzy dwoma zagranicznymi inwestorami, dlatego że nic nie wskazuje na to, żeby KGHM przygotowywał się do uruchomienia nowych kopalni. Takich sygnałów nie ma, nie było od lat w województwie lubuskim. Druga sprawa, o te same koncesje starają się podobno spółki niemieckie. I jeżeli ci Kanadyjczycy nie będą tego wydobywać, podobno Niemcy liczą na to, że w ramach unijnych regulacji oni będą mieli prawo tam wejść, ponieważ politycy, którzy wprowadzili nas do Unii Europejskiej, wprowadzili nas w taki reżim, w którym w wielu sprawach nie możemy skutecznie chronić swoich interesów narodowych. To dotyczy nie tylko sektora handlowego, czy produkcyjnego, czy rolniczego, ale to dotyczy także sektora wydobywczego. I chciałbym właśnie tu ostrzec wszystkich, żeby mieli też trochę zaufania do posłów Konfederacji, którzy tym tematem się zajmują, czy liderów Konfederacji, że naprawdę są oni osobami podejrzliwymi, że są osobami, które wiedzą, co to lobbying i wiedzą, w jaki sposób czasem pewne tematy są w opinii publicznej rozgrywane.
I okej, teraz okej, na skróty teraz.
Żeby się przypadkiem nie okazało, że ci, którzy występują w obronie narodowego wpływu w sektorze wydobywczym, wystąpią jako rzecznicy interesu niemieckiego przeciwko interesowi kanadyjskiemu.
Tak, musimy pamiętać o tym, że
O ile ta spółka kanadyjska to faktycznie kapitał kanadyjski, bo tu też pewnie może być jeszcze różnie i wiemy, tym się tak naprawdę powinien zajmować pion ochrony interesów ekonomicznych naszego państwa w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, jeżeli chodzi o zabezpieczenie kwestii wydobycia złóż. Natomiast jeżeli chodzi o rozpoznanie, kto stoi za kapitałem kanadyjskim, tym się powinni zająć funkcjonariusze Agencji Wywiadu. My też jako zwykli posłowie, czy nawet dziennikarze jesteśmy skazani czasem na domysły, kto jest kto w takiej branży.
Tak jest. I to jest polityka. Polityka jest złożona z wielu, jest wielowektorowa. Doskonale wiemy, kto jest ojcem tego powiedzenia, <clears throat> pana klubowy kolega. Teraz to, co my mówimy, czyli ludzie z dołu, zwykli obywatele i powołujemy się.
My w Konfederacji też jesteśmy z dołu, to powiedzmy. Mimo że ja w tej chwili kandyduję na urząd prezydenta Rzeczypospolitej, to nie czuję się na chwilę obecną człowiekiem z góry.
No więc dlatego się zrozumiemy. Dlatego się zrozumiemy. Panie Krzysztofie, muszę zadać to pytanie.
Tylko musiałem to sprostować, bo wprowadzanie takiego podziału ludzie z dołu kontra ludzie z góry jest moim zdaniem...
Okej, muszę zadać to pytanie. No ale okej.
Gdybyśmy my dysponowali jakimiś wyjątkowymi przywilejami, gigantycznymi funduszami, nie wiadomo czym, to moglibyśmy tak mówić, ale tak nie jest.
Więc dlatego się zrozumiemy i dlatego będziecie rozumieć nasze spojrzenie tutaj z dołu. Biorąc pod uwagę model no, z Radomia również, bo tu się wszystko zaczęło, jest takie hasło, wiadomo, tu się życie zaczęło, tu się świat zaczął w Radomiu.
Z Radomia.
Oczywiście, pomimo tego, jaki jest hejt na nasze miasto.
Ja w tej chwili mieszkam w znacznie mniejszym mazowieckim mieście niż Radom, więc jestem bardziej z dołu.
No, rozumiem. Panie Krzysztofie, spółka norweska, wprowadzając w latach 60. czy 70. i mając może niepodobny problem, ale zaczynając tak samo jak my od początku, zabezpieczyła się przed firmami przede wszystkim amerykańskimi jakąś tam ustawą. Podobno nie bardzo skomplikowaną, państwo norweskie, przepraszam, które powołało do tego spółkę norweską, która się tym opiekowała, no bo ktoś musi nad tym pieczę i być za to odpowiedzialny, sprawować.
Państwo norweskie.
To też w konsekwencji, bo czytałem ten artykuł, ta opiekuńczość państwa, ona się posuwała względem bardzo krótkiego czasu, ale jednak do przodu. W konsekwencji było tak, że około 80% zabiera państwo, a całą resztę przejmuje koncern, który chce się tym zająć. Mimo to ustawiła się kolejka, mimo to tym koncernom się do tej pory opłaca to robić. Więc dlaczego żeby tak nie miało być w stosunku co do koncernów jakichkolwiek, które by teraz swoje propozycje tutaj złożyły? Może w ten sposób by należało iść. Ja rozumiem i tutaj jest sformułowanie takie, które już słyszeliście z moich ust, moi drodzy, że Konfederacja w Sejmie jest dopiero od kilku miesięcy. Tak naprawdę tych spotkań sejmowych, obrad sejmowych było dosłownie kilka bądź kilkanaście. Konfederacja robi bardzo dużo, bardzo ma dużo pracy, no ale to jest dogmat i ci ludzie właśnie z dołu, strona społeczna, która miała pretensje o to, jak została potraktowana.
Ale za co? Bo z tego co wiem, poseł Grzegorz Braun jest posłem właśnie jednym z najbardziej zaangażowanych w ten temat.
Tak, najbardziej pracowitym, zgadza się.
Dlaczego nie mieć pretensji do wszystkich pozostałych posłów w Sejmie, którzy nie założyli, żeby, tylko nadmienię, Bo sytuacja, w której ktoś angażuje się w dany temat, a później jeszcze za to obrywa, jest sytuacją w mojej ocenie niesprawiedliwą.
Mamy pretensje.
Jeżeli poseł Grzegorz Braun pomógł w organizacji pracy zespołu do spraw złóż, uruchamia na ten temat jakąś dyskusję na forum parlamentarnym, to oczywiście można zawsze zastosować konstruktywną krytykę, na przykład, że spotkania powinny być 5 razy częściej albo 5 razy rzadziej, albo że mówcami na panelu dyskusyjnym w tej sprawie powinien być ekspert X, Y i Z, a nie A, B i C. I to jest konstruktywna krytyka, która przedstawia argumenty. Natomiast walenie w kogoś, bo zajął się tematem, tylko dlatego, że uważamy, że powinien się zająć ktoś inny albo w inny sposób, to jest moim zdaniem nie fair. Mamy 230 posłów PiSu, Konfederacja ma 11 posłów. Ilu posłów PiSu założyło zespół do spraw złóż?
Mówimy o...
Ilu posłów PiSu się tym zajmuje?
Zgadza się. Mówimy, ja wiem, że to jest zbytnie uproszczenie, ale nie wiem, czy pan poseł,
I teraz, gdzie jest ten pułap? Z kim porównujemy zaangażowanie posła Grzegorza Brauna?
z nikim nie porównujemy.
Bo łatwo jest zniszczyć lidera bardzo pracowitego ze środowisk niezależnych.
A propos Grzegorza Brauna, to teraz panu powiem, jaka jest teoria tutaj w naszych dołach konfederacyjnych, że pan Grzegorz Braun po prostu przyjmuje błoto na klatę w ramach trochę omerty konfederacyjnej, w związku z tym, że ktoś nie dopilnował pewnych rzeczy. Pan Grzegorz Braun nie był poinformowany do końca, nie powinien być nawet poinformowany, bo miał zbyt mało czasu i został w jakiś tam sposób wystawiony naprzód, z tego względu, że sam się wyrwał i tych komisji to nie tylko tu chodzi o złoża, tylko tych komisji albo zawiązał, albo zaproponował, albo poprowadził parę.
No to od razu sprostuję.
Ale
To znaczy myśmy przed pierwszym posiedzeniem Sejmu rozmawiali na spotkaniu koła o zakładaniu zespołów. Ja w tej rozmowie uczestniczyłem. Nikt nie był wypychany do niczego na siłę. Tak naprawdę tworzenie zespołów jest indywidualną inicjatywą każdego posła i wynika z jego zainteresowań i z tego, jakimi tematami chce się na forum parlamentarnym zajmować. To pierwsza sprawa. Druga sprawa. Oczywiście jest tak, że w 11 posłów bardzo trudno jest często ogarnąć wszystkie projekty ustaw, szczególnie gdy na przykład na jednym posiedzeniu Sejmu jest około 500 głosowań. Tak było ostatnio.
nawet 600 parę ktoś wymienił.
Większość z nich to poprawki, zgłaszane często sztucznie, ale jak odcedzimy poprawki sztucznie zgłaszane od tych istotnych i ważących i ustawy, to samych tych głosowań, które mają taką dużą wagę polityczną, ciągle będzie kilkadziesiąt, więc po kilka na głowę, a ustawy często potrafią liczyć setki stron.
Wiem. Wiem. I dlatego w styczniu
Więc wniosek, do jakiego chcę dojść, jest taki, że po pierwsze my w Konfederacji pracujemy w ten sposób, już przed każdym posiedzeniem Sejmu jest wspólne posiedzenie koła. Staramy się przedyskutować wszystkie projekty ustaw zapowiedziane na dane posiedzenie Sejmu, a zdarza się tak, że porządek obrad w ostatniej chwili jest korygowany i rząd robi tak zwaną wrzutkę, czyli jakąś ustawę, którą po cichu przygotowywali, żeby opinia publiczna się nie dowiedziała i nagle dostajemy ustawę dużą, złożoną, skomplikowaną, którą trzeba w jedną noc przeanalizować. No i oczywiście tutaj jakby każdy może nas wspierać w tej pracy. My mamy zespół legislacyjno-analityczny. Fundusze, które otrzymujemy w Sejmie, nie są na to zbyt duże, muszę powiedzieć. Są zupełnie niewystarczające, ale wspiera nas wielu ekspertów. Natomiast tego wsparcia nigdy za wiele. Jest forum Konfederacji na Facebooku, każdy może tam wejść i przedstawić swoją ocenę. Każdy może wejść na strony sejmowe, zobaczyć, jakie tam pojawiają się nowe projekty ustaw, to jest transparentne. Transmisje posiedzeń komisji wszystkich są, za wyjątkiem zamkniętymi Komisji Służb i zamkniętymi Komisji Obrony, są w internecie. I każdy stosownie do swojego wykształcenia czy zainteresowań zawodowych, eksperckich, może uczestniczyć po prostu w kształtowaniu naszego stanowiska.
Rozumiem. I z tego też wynika na przykład to, że dziś był protest w temacie złóż w Warszawie i nie było ani jednego przedstawiciela Konfederacji. To cały czas rozmawiam tutaj, razem rozmawiamy ze stroną społeczną i oni się tutaj uaktywnili, bo tak zapowiadali.
Pan, który dzisiaj organizował ten proces w Warszawie, wedle naszej wiedzy jest kandydatem, który starał się o przyjęcie do Ruchu Narodowego, ale z tego zrezygnował. Wedle mojej wiedzy będą też w następnych dniach podobne protesty organizowane przez związki zawodowe i przez środowiska liczne i poważne. My się tym wszystkim protestom z uwagą przyglądamy, wsłuchujemy w to, co ci ludzie mówią. Natomiast rolą liderów politycznych nie zawsze jest uczestniczenie w każdej pikiecie. Na przykład gdybym ja dzisiaj uczestniczył w tej pikiecie, to nie byłbym w tym samym czasie na konferencji prasowej, gdzie odniosłem się do 3 nowych podatków, które na forum unijnym premier Morawiecki chce wprowadzić i braku weta premiera Morawieckiego na forum unijnym dla ograniczania Polsce pieniędzy w zamian za tak zwaną praworządność. Nie byłbym być może tutaj w Radomiu na tym wywiadzie, na spotkaniu otwartym i tak dalej, i tak dalej.
To jasne, ja przepraszam, że przerywam, ale mamy bardzo mało czasu, a chciałem zapytać, ja rozumiem,
Tylko tłumaczę, że po prostu w wypadku każdego z nas to są trudne wybory.
pan jest brany w ogóle w tej chwili inną miarą, bo jest pan kandydatem na prezydenta, także pan się do siebie tego odnosić nie może.
Natomiast inni posłowie też jakby mają swoje okręgi wyborcze.
Jasne, jasne, ale jest, był to bardzo nieliczny protest, był to bardzo malutki protest, to jest, zgadza się, ale sprawa jest ważna, trzeba tym ludziom po prostu tłumaczyć i dawać takie odpowiedzi jak teraz.
A ile było osób na tym proteście, o którym pan mówi? No więc właśnie, my też musimy wybierać wydarzenia, w których uczestniczymy. Ależ tłumaczymy.
Super. Teraz tak,
Dzisiaj nawet minąłem się z nimi przed Sejmem, pozdrowili mnie, odpowiedziałem również pozdrowieniem.
czy pan jest tego, kończąc ten temat, czy pan również jest tego samego zdania jak pan Janusz Korwin-Mikke, że najlepiej wszystko sprzedać? Jeśli tak, to proszę podać jeden sensowny przykład prywatyzacji, która wyszła obywatelom polskim na dobre po 1989 roku. Wszystkie jak do tej pory przyniosły zyski tylko właścicielom, a nie Polakom. Jest to po części prawda, jest to pewnego rodzaju pułapka. A propos kwestii rozwiązania tego,
Ideał narodowy wywodzący się z ruchu narodowego jest taki, żeby to Polacy byli właścicielami. To trzeba powiedzieć. Ruch narodowy zawiązywał się między innymi wokół idei ochrony polskiego handlu, rywalizacji właśnie z handlem w tamtym czasie w dużej mierze żydowskim, a także rywalizacji polskiej gospodarki i polskiego narodu na forum europejskim. Więc nie przeciwstawiajmy idei własności prywatnej idei narodowej, bo jest to tożsame i nie ma silnego narodu bez zakorzenienia naszego działania w majątku i we własności. Tak jak więc rozumiem wypowiedzi pana Korwina-Mikke czy innych kolegów ze środowiska konserwatywno-liberalnego, oni po prostu wierzą w większą efektywność gospodarki, w której dominuje własność prywatna, nad gospodarką, w której dominuje własność państwowa. I szczerze mówiąc, mając zdrowy rozsądek, trudno się z tym nie zgodzić. Tam, gdzie powstają pomiędzy nami różnice, to jest te sytuacje, gdzie mamy branże strategiczne i musimy odpowiedzieć sobie na trudne, nie oszukujmy się, pytanie, czy w branżach strategicznych zachować własność państwową w imię interesu ogólnego, dobra wspólnego interesu narodowego, czy wyprzedać wszystko. No i tutaj dogmatyczny liberał odpowie, wszystko powinno być prywatne, bo państwo z niczym sobie dobrze nie poradzi. A narodowiec powie, w branży strategicznej kapitał narodowy kontrolowany nawet przez rząd powinien zachować strategiczne aktywa, na przykład w Radomiu mamy fabrykę broni, no i tutaj powinna być ona kontrolowana przez rząd, chyba że moglibyśmy ustanowić takie prawo, iż na przykład właścicielem będą prywatni Polacy, ale bez możliwości zbycia akcji kapitałowi zagranicznemu. Tylko tutaj chodzimy do głównego problemu. Takie rozwiązanie, nazwijmy to narodowo-wolnorynkowe, jest niemożliwe, kiedy jesteśmy w Unii Europejskiej. Nam nie wolno z powodu regulacji unijnych ustanowić przepisów, które by ograniczały własność na przykład określonej grupy firm o strategicznym znaczeniu wyłącznie do obywateli polskich, żeby ich akcjonariuszami mogli być tylko obywatele i instytucje polskie. Na przykład teoretycznie można sobie to wyobrazić na rynku medialnym. Mamy źle działające, zależne od rządu TVP. I moglibyśmy powiedzieć, spróbujmy tą firmę urynkowić, niech ona ma jakąś preferencję finansową, bo ma pełnić tą misję publiczną, ale spróbujmy to urynkowić, niech będzie, na przykład jest 16 oddziałów TVP, spróbujmy poprywatyzować, niech mają to polscy obywatele i pełnią przy okazji misję publiczną. Tylko gdybyśmy to zrobili, to natychmiast wjechałby nam kapitał zagraniczny, koncerny medialne niemieckie, francuskie wykupiłyby nasze media i tak by się skończyła zabawa. A gdybyśmy ustanowili prawo na przykład chroniące własność narodową w tych obszarach strategicznych, to zaraz by się pojawił Trybunał Sprawiedliwości w Luksemburgu, powiedziałby hola hola, to jest sprzeczne z prawem unijnym, zgodziliście się wchodząc do Unii Europejskiej na jednolity rynek europejski, no to oznacza, że możemy u was kupić wszystko, a wy nie macie nic do gadania.
Czy to można odnieść do złóż? Prawie tak samo, tak?
W kwestii złóż jest trochę lepsza sytuacja.
Zabezpieczenie państwowe?
W dwóch obszarach może jest trochę lepsza sytuacja. W obszarze finansowym, dlatego że obszar finansowy, rynek finansowy jest regulowany i dzięki Bogu nie weszliśmy do strefy euro, więc jest regulowany przez regulatora narodowego, czyli Komisję Nadzoru Finansowego, a nie przez regulatora unijnego w Brukseli lub we Frankfurcie nad Menem. W kwestii złóż jest system koncesyjny. Polski rząd może wydać koncesję, a może nie wydać. Natomiast jak już wyda, no to wtedy musi się tego trzymać, bo kiedy wydał, to można zaskarżyć, że złamał zasady. I tutaj była, nie wiem czy pan lub inni nasi widzowie pamiętają, cała ta kontrowersja o gaz łupkowy. Jak bardzo zostały kilka lat temu rozbujane emocje społeczne, że mamy idące w setki miliardów złoża pod ziemią gazu łupkowego, czy tam Amerykanie mają to wydobywać, czy kto, ile trzeba na odwierty. Wszystko to jakby zgasło jako temat, ze względu na to, że podobno w dużej mierze się okazało, że te wydobycie tego gazu łupkowego okazało się ze względów technologicznych nierentowne. Ale gdyby się okazało rentowne, tak jak rentowne jest wydobywanie miedzi w Polsce, no to mielibyśmy oczywiste pytanie, kto ma czerpać z tego korzyści. I przecież koncesje na gaz łupkowy, prawie wszystkie, zostały rozdane kapitałowi zagranicznemu. Czy my to pamiętamy? I wtedy narodowcy też ostrzegali, czy to nie jest jakby niebezpieczne. Załóżmy, że to by się, bo główny argument za rozdaniem zagranicznym koncernom wtedy był taki, że w Polsce nie ma środków na inwestycje. Na przykład jeden odwiert to jest tam, nie wiem, miliard złotych, tak? No i nie ma kto tych odwiertów, prawda? Nie przyjdzie Kowalski, który prowadzi warsztat samochodowy albo nawet dużą sieć sklepów i nie wyłoży miliarda na stół, żeby zrobić próbny odwiert. To nie ten kaliber, prawda? A na przykład koncern jakiś tam Exxon przyjeżdża, proszę bardzo, 10 próbnych odwiertów, 10 miliardów, nie ma problemu, bo oni działają w skali globalnej. No ale właśnie, gdyby te odwierty okazały się dochodowe, to wtedy co? Zostajemy z sytuacją, że rozdaliśmy wszystkie koncesje. Więc ja uważam, że tu jest potrzebna bardzo duża ostrożność. I jeśli ktoś całą sytuację z ostatnich tygodni i stanowisko Konfederacji, czy wypowiedzi niektórych naszych posłów zinterpretował, że my nie jesteśmy za ochroną interesu narodowego w obszarze złóż i ich wydobycia, to od razu muszę powiedzieć, że jest to całkowicie błędny wniosek. Absolutnie jesteśmy za tym. Jest to regulowane po pierwsze przez system koncesji na wydobycie, po drugie przez system podatkowy. Przypomnę, że w kwestii wydobycia miedzi mamy podatek miedziowy i też jeden ukryty lobbying, o którym się nie mówi, a który może być w tle, jest taki, żeby ten podatek miedziowy uchylić. I tu byłaby ciekawostka. Załóżmy, że właśnie wchodzi kapitał zagraniczny, a to niemiecki, a to kanadyjski, albo jeszcze jakiś inny, a nagle rząd mówi, no ta ustawa miedziowa jednak niepotrzebna i się wycofuje. No i wtedy już wiadomo, co było grane za kulisami, prawda? Czyli negocjacje być może na poziomie jakimś dyplomatycznym nawet. No także tutaj obserwujmy bardzo uważnie, co robi rząd.
Mamy 2 minuty, 2,5. Pana stosunek do szczepień.
Uważam, że kluczowa i wiodąca powinna być rola obywateli, jeżeli są dorośli, a jeżeli mówimy o pacjentach, którzy nie są dorośli, to rola rodziców.
Jasne, świetnie. Pierwsza prezydencka wizyta zagraniczna. Gdzie?
Wskazywałem Budapeszt, dlatego że jest to państwo Grupy Wyszehradzkiej, jest to państwo, które jest w Unii Europejskiej punktem odniesienia o profilu konserwatywno-narodowym.
Jest przyjaźń polsko-węgierska, którą warto też Węgrom przypominać. Jest to państwo, które prowadzi politykę wielowektorową, nie uzależnia się od żadnego uprzywilejowanego partnera, czyli prowadzi taką politykę, jak my byśmy chcieli. Jednocześnie wizyta w Budapeszcie nie byłaby wskazaniem na żadnego kluczowego partnera, tylko właśnie wskazaniem, że jakby państwo mniejsze też jest dla nas partnerem, prawda? Niekoniecznie tam Niemcy, Stany czy coś.
Czy Rosja?
Czy Rosja, jak to sugerują niektórzy.
Bo to wcale nie byłby głupi ruch, tak naprawdę. Z punktu widzenia ekonomicznego.
Po ostatnich wypowiedziach Putina ja myślę, że trochę wody w Wiśle musi upłynąć, zanim wrócimy do tematu dyplomatycznych wizyt na najwyższym szczeblu. Po prostu prezydent Putin tak obraził Polaków i zrobił to kilka razy pod rząd intencjonalnie, że jakkolwiek ja zawsze uważałem, że nie ma co przesadnie zadrażniać, no to jak zadrażnia druga strona, to nie będziemy udawali, że deszcz pada, kiedy nas opluwają. Ta sama sprawa jest z Izraelem, prawda? Nie ma co szukać z nimi zwady, ale jeżeli sami atakują, no to nie możemy udawać, że deszcz pada. I tak samo jest z Rosją.
Zadałbym jeszcze kilka pytań. Mam kilka swoich. Tu jest od Państwa kilka pytań, ale obiecałem, że skończymy 10 po.
Dziękuję bardzo.
Także bardzo dziękujemy, drodzy Państwo. Mam nadzieję, że następne spotkanie będzie już w Belwederze. Musi mi Pan obiecać, że jeśli tam się Pan pojawi, to mnie tam wpuścicie z moim roll-upem i zrobimy kolejny Głos Obywatelski już stamtąd.
Nie mogę obiecać, że z roll-upem, ale mogę obiecać, że specjalny, ekskluzywny wywiad u nowego prezydenta dla Głosu Obywatelskiego będzie do rozważenia przez Biuro Prasowe Kancelarii Prezydenta.
Bo do tego czasu... No, czyli generalnie nie zostanę wpuszczony, drodzy Państwo, zobaczyliście, jak to się ludzie z samego dołu zmieniają pod wpływem im bardziej idą do góry. Ale ja myślę, że nie w ten, to w inny sposób. Ja potrafię bardzo dobrze wchodzić przez okno, zjeżdżać na linię, więc jak
A ja mam nadzieję, że jeżeli zostanę wybrany prezydentem, to także jeszcze będę mógł liczyć na kolejne zaproszenia tutaj.
tutaj to ma Pan otwarte drzwi.
I że ludzie z samej góry nie będą wykluczeni na samym dole.
No proszę bardzo. Piłeczka super odbita, a ja przypominam Państwu, że pan Krzysztof Bosak przemieszcza się w tej chwili w stronę naszej resursy i tam zapraszam wszystkich Państwa na spotkanie Radomian i ludzi z okolicy. Macie jeszcze 50 minut do godziny, także każdy zdąży z naszego powiatu przyjechać. Drodzy Państwo, do widzenia.
Zapraszamy. Zapraszam.
Zapraszamy, dziękuję za wizytę w studio, do zobaczenia.
Dziękuję.